Robert, a skąd masz torebkę?
No co zajebałem? Fajnie, a skąd masz torebkę?
<laughs>
Z Gargamelem też to było.
Jezu.
Ale nie jest Gargamel, to była bluza.
Mhm. Ale to... O!
O kurczaka przyniósł, ale dlaczego kurwa tutaj?
O.
Nie! <laughs>
<laughs> Jakiś pojebany.
No i chuj.
Co?
Nic, kurwa, nic, ja pierdolę.
Co?
Pierdol się, kurwa.
Nie kupujcie więcej kur.
<laughs>
Kto kupił więcej kur poprzednim razem? Proszę nie kupować więcej kur.
Czemu jest lew? <laughs>
Co zamki nam się nie zwróciły? Nie podoba mi się to. Co tu się kurwa dzieje? Co to za budowa? Czemu buduje? Czemu chcę skoczyć? <laughs>
Co się odjebało?
No kurwa skoczył. <laughs> Co mam ci powiedzieć?
Dziwny jest ten świat.
I po itemach.
No nie, nie miał
Nie miałem nic.
A.
nic. Nie miał. Kopiemy, kopiemy, nie ma co spoczywać na laurach.
Wow.
Chociaż tyle.
Bo budowniczy wszystkiemu zaradzi. Bo budowniczy nie jest sam.
<laughs> To z taką zadyszką.
Nie, robota w grę. Bo budowniczy do pracy się rwie. Bo budowniczy wszystkiemu zaradzi.
Bałeś się. Sprytne.
No i gdzie są krowy, kurwa?
Serio?
Spa!
Widziałeś to?
Ty kurwo.
To.
Pojawił krowę w płotku.
Ale jesteś śmieciem.
I ona zginęła.
O, lapis ma.
Niech poczuje boską karę.
Kupiłem dwa staki, kurwa.
Czego? <laughs> Lapisu?
Lapisu.
Ja kupiłem, no ja 32 kupiłem. <laughs> Nie!
<laughs>
Nie.
Spadam nie ten
Dobra, dobra, kurwa, kiedyś poleci do góry.
To jest tak trochę za wysokie?
Czemu?
No tak mi wydaje mi się, że to jest aż trochę za wysokie.
Nie, no taki jest ładny dach.
No dobra. <laughs> Uderzył, zdenerwował się.
Co?
Tak jeszcze, tak wiesz, tak, no dobra, tak powiedziałem, no ładnie jest chyba. I tak jep.
<laughs> No to nie, to ja odkładam chyba vape'a.
<laughs>
A, no, <laughs> myślałem, że to dalej.
<laughs>
Myślałem, że to się zdenerwował. Podkop go. <laughs> Szybko podkop go.
Próbuj, mam kurwa deficytowy towar.
No.
Żelazo nieprzepalone.
<laughs> Wygrał. O kurwa!
<laughs>
<laughs> Nie zdziwiłbym się.
O!
O!
Przez chwilę myślałem, że wykopaliśmy oneblocka. <laughs> To się nie zespił w ogóle. A byłaby.
Koniec świata. Niebo spada, niebo spada!
O. No nic, idę się zabić.
<laughs> Odłóż rzeczy, odłóż rzeczy!
<laughs>
Nie wiem, o czym wy gadacie, kurwa.
No był taka, bo potem jak robiłeś questa w
Ale nie tłumacz mi, ja w Gothica nie grałem, kurwa.
no ale to tak chciałem ci, no to kurwa, no to nie dowiesz się.
No ja się nie dowiem. Jebać niemieckie produkcje, kurwa.
Ludzie mówią to polskie. <laughs> Nadal tego nie rozumiem.
Nie, po prostu Kamil słucha codziennie tego. <laughs> Buda czarodziejki i potworów.
<laughs> A tak, zgadza się. A się wypina, to wielki kutas Wiedźmina.
<laughs>
No, chłop to skoczył pojeb.
Co?
No drzewo się...
<laughs>
<laughs> Z nieba spadł.
Pan Iron Man.
<laughs>
Ludzie z nieba spadają.
Niebo spada.
<laughs> Niebo spada. O kurwa, już się zakopaliśmy głęboko.
O!
<gasps>
Patrzę na stepy.
Nie patrz na stopy.
Jest 5000 bloków.
No co, dobrze mówię.
Jest później
O, nie zabijaj mnie!
połóż 1000 bloków i jest
Ćwieć.
wystartuj swoją pierwszą
Ćwieć.
Co?
oneblock przygodę. Co to jest pierwsza oneblock przygoda?
Co mam wiedzieć? Wikipedia?
Co ty odpierdalasz? Nie siedź na zimnym, bo wilka dostaniesz.
Nie siedź na... Bo wilka dostanie. Dokładnie.
No i patrz, jakie tylko wilka dostał.
<laughs>
Kurwa, ten nasz dom to jest zajebisty. Przód zbudowany <laughs> i chuj.
Panie, jaki kurwa dom?
No <laughs> chodź, podejdź do mnie tutaj. To chodź pod farmę.
Czekaj, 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 czekaj. Pomożę. <laughs>
Torzek.
Dobra, gdzie tył, a gdzie przód?
<laughs> No on jest bezczelny.
Może trzeba tą większą... Gdzie on kurwa jest? To on też spadł?
No bo, nie, no bo on postawił, on zrobił tak. Zrespił się w barierce, wybuchły fajerwerki, on spadł na dół, a zabił kurczaka.
Ej. Ej, ja dostałem coś do eku.
No to mu...
Patrzaj. Dynia, arbuz.
No i zajebiście, no to ten tak kurwa podniósł.
No.
<laughs> Ej, mam pomysł, patrz, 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 patrzcie jaki big brain, patrzcie jaki big brain teraz zrobię. Let me cook.
No.
I pod te skrzynki. I tak to ktoś będzie mógł sobie to wstać, po prostu kopać w dół. I tak to wszystko będzie i tak spadało tam do dołu, do skrzynek.
No to nie jest takie głupie.
Tylko żeby zaoszczędzić materiały, tak
Trzeba połączyć.
to trzeba jeszcze połączyć, ale to zrobimy w taki sposób. Jak to zrobię jeszcze takie dwa.
Mamy żelaza dużo, nie?
Co wpływ będzie. Gdzie jest to kurwa żelazo?
Mam nadzieję. <laughs>
Misiek?
No zrobi potrzebne leje już mam.
<laughs>
Misiek? Misiewicz! Wracaj tu!
I teraz tak.
No dajcie spokój, dam wam pracę w Monie.
50 jest w piecyku.
No dobra, to bez lipy.
Kurwa.
Teraz tak robimy.
Inżynier się znalazł.
No widzisz, czarny.
<laughs> Jeden robi, dwójka patrzy. <laughs>
Dobra, jak na budowie.
Tu w Egipcie nad tym Nilem mocno słońce świeci. Budujemy piramidę od 4 stuleci.
Jest.
Jak pracuję, tak se myślę i chyba już nie mogę. Jak nie mogę, to przez nogę i znów dalej mogę. Mało jedli, mało spali, dużo budowali. Co to będzie, jak się kiedyś kurwa to zawali?
<laughs> Tak nie znałem. <laughs>
Skąd ty takie rzeczy znasz?
No to z kiepskich jest kurwa.
Serio?
No.
No i kop, dawaj kop.
Oni się przebrali za tych kurwa Egipcjan i tak tańczyli kurwa i pewnie tak zaśpiewał.
Kurwa, ale
Majster, co to się kurwa nie działa zbyt.
Wszystko do eku mi leci. <laughs>
bo drugą mańkę, w się.
Ja bym po prostu w kółko to połączył.
Chyba że tutaj tak stać, no.
Że nie tego, kółko zrobić.
Czekaj, muszę coś sprawdzić, na internecie.
O, ale kurwa, Megamind, kurwa, wszystko z neta bierze.
Nie, bo muszę... Czy istnieje coś takiego? Istnieje, dobra.
Myślałem, że zaraz zrobisz swastykę z tych skrzynek.
<laughs> Nie kuś diable.
<laughs>
Interesująca propozycja.
Trzymaj.
Poczekaj, bo ja to... Chłopie, jestem mistrzem inteligencji.
No i zabudował skrzynki debil.
Kurwa, faktycznie. <laughs>
Jezu.
Nie od razu Rzym zbudowano, tak, panowie?
O, z tobą to chyba nigdy nie będzie zbudowano.
Niby trochę to rzeczy spadło.
Misiek, a ty umiesz chodzić?
Umiesz liczyć.
Czy ty insynuujesz, że jestem upośledzony?
Nie, on insynuuje, że jesteś takim streamerem z Płocka 35-9-letnim, kurwa.
Nie, bo chodzisz jak kurwa jebana.
Czy chciałby pan porozmawiać o swoim kręgosłupie? Nie, a dlaczego? Bo chodzi pan jak kurwa jebana.
Mam nasze żelazo w ekwipunku. Spróbuj mnie zepchnąć. Jeszcze raz skaczę do Wojda. Mam tak, dwa staki żelaza, no i w chuj dużo innych rzeczy.
Sorry.
No i dobrze, bij go. Zasłużył.
Dziwne, <laughs> zajebałem mu skillowa w łeb i się nie zaczęła krew lać.
I teraz tak, jakby to dobrze zrobić? Bo to, tak, ten blok trzeba rozkopywać tak. Dobra. Test numer 1.
My nie mieliśmy więcej kurczaków?
Mana, mana. Tu, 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 tu.
Mieliśmy, ale zostały fajerwerką.
Mana, mana. Tu, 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 tu. Mana, mana. Tu, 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 tu. Mana, mana. Tu, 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 tu.
Tak nie może to być, tak to będzie chuj.
Kurwa, kółko zrób z tych hopperów.
Ale no właśnie nie, patrz. Ciumoku.
Co patrz?
Pierdolę, kurwa. Jaki fajny tramwaj. O, ja pierdolę tramwajarz.
Ja kurwa od spodu dźwignię postaw. Ja pierdolę.
I teraz?
Twój stary kolejarz. Chwila.
Czy to będziesz do tego wpadało, czy nie?
Nie, niedźwiedź. Wykopałem złoto z podłogu, złoto z tego. Złoto ominęło kurwa wagonik i poleciało w dół.
<laughs> Czekaj, no bo to... A bo trzeba na to.
Ale ty wiesz, że to musi pod spodem być hopery.
No ale to tak, to mogę na tym? Czekaj.
Tak, możesz
To
hopper dać.
Wiecie co? Ja idę do domu, kurwa.
Kurwa, wiesz, o, bo wiesz, tak trzeba zrobić, a ty byś kurwa na to nie wpadł. <laughs> Patrz, cyk, czy można postawić? A, ja nie wiedziałem o tym torze, można postawić.
New Jersey.
New Jersey, kurwa, debilu.
Dobra, i teraz to jest szczyt polskiej architektury.
Ja pierdolę. Nie no, ty kurwa upośledzony jesteś jaki.
<laughs> No tego nie, no to jest oszukane. <laughs> To jest już oszukane. No can do. No my problem, no my problem.
Jeżeli no to, no widać, że ty jesteś takim inżynierem z zagranicy, kurwa.
Jakby co, pod tym nie postawisz dźwigni, bo to jest pół blok. Więc musisz tak to zmienić to na ten.
Czemu sobie kurwa zniszczyć? Melonie.
To mówię, ciołku.
Banda, kurwa, debili.
Chuja zrobiłeś i jeszcze narzekasz.
No szkurwa, no. Dobrze właśnie zrobiłem.
Chuja zrobiłeś. I chuja widziałeś.
No widziałem właśnie, jest pode mną jeden. I to jeszcze złamany. O.
Bo lepiej złamany niż mały.
Właśnie.
Bo jak się złamał, to znaczy, że wiatr kołysze, a jak wiatr kołysze, to czymś dużym.
<laughs> Kurwa, bumerang.
<laughs>
Znajdź takich z czterech, masz flagę trzeciej Rzeszy. Po co cztery hopery?
Czekaj, kurwa.
No po co cztery hopery tutaj? Jak jeden jest tarcza po prostu. Bo jeden robi partię w kółko non stop.
Dobrze, niechaj ci będzie.
O, no o! No nie, niemożliwe, bo chyba ty architekt, inżynier jednak miał chujowy pomysł, nie? A mówił, że ja to mam chujowy pomysł. No, niemożliwe, niemożliwe.
O, masz.
No i kurwa, co mam?
No właśnie, kurwa, to chciałem pytać.
<laughs> Masz!
Ja pierdolę.
I no, nic to nie ma.
<laughs> Gdzie masz tory?
No ty kurwa debilu.
No, co?
Inżynier siedmiu boleści. No jak co można myśleć, gdzie mam tory? Jak ja tobie dawałem?
Kurwa.
W skrzynce pewnie są. No prosto są w skrzynce, ciumoku.
No, ja pierdolę.
No. Ale no się.
No i postaw tu. Nie tego.
A tutaj to jest chuj. A no to nie ma innych. Ty wziąłeś wszystkie.
Kurwa, postaw zwykły.
Nie mam, ty wziąłeś wszystkie.
Kurwa, raz, dwa, trzy, cztery. Zostaje się jeszcze...
No normalnie wystawię masz 6 takich. Gdzie ty je zgubiłeś? Ja.
Tak, zwykle są 12 w skrzynce tutaj na górze.
Kurwa, czemu nie wrzucić do skrzynki po prostu?
Ulumungu jeden.
Chciałem się popisać. A wagonik też zgubiłeś?
Pierdolę, dwa przeszczepy, kurwa.
Wagonik to ci zaraz w pizdę wlezie.
Nie ma takiej możliwości, ponieważ jej nie posiadam. W przeciwieństwie do ciebie.
Actually.
No i szanowni, żaden mężczyzna nie może mieć pizdy, bo tak to jest zamieniany na kobietę tam, jak ona się nazywała, kurwa, trans, o.
Ja myślałem, że chcesz powiedzieć, że Żukowska, kurwa.
Może być.
Ale czy ty kurwo?
Nie, to będziemy tą literę. <laughs> Jesteś normalny.
Nie. Macie jedzenie?
Nie.
No ty kurwo.
O. <laughs> Masz.
Podziel się.
Wszystko, to wszystko, co mam.
Dzięki.
Ej no!
<laughs> Zatrzymał wózek. Chwila, bo jak on się zajebał, to itemy dał.
Tak.
To znowu go trzeba zajebać.
No to weź go. Kuba chyba może kurwa oddać. Impostor. Kill a villager. No i chuj, teraz nie przyjdą. <laughs>
No, ale do itemy, kurwa.
No jak to było?
Impost.
Impostor wyeliminowany?
Impost wyeliminowany?
No to pauza.
No to pauza.
No to pauza.
Monte snack, be right back.
Diamenty. Chuj, diamenty. Jestem ciekaw, co będzie na kolejnym poziomie.
Dziwki, dragi, lasery.
Jak się nazywa to, kurwa? Jak się nazywa to niezniszczalne gówno, kurwa?
Co?
Bedrock.
No.
Bedrock.
<laughs> Jak będzie bedrock, to jesteś w dupie.
Wiecie co, bo to coś nie działa, kurwa.
Ja tak myślę, że to o jeden poziom wyżej to dać.
Już jest pełno? Nie, dobrze jest.
No tak nie zabrało w ogóle itemu.
Wózek nie wyrabia.
Ja pierdolę. Wózek nie wyrabia, kurwa.
Jebany
Zwiększyć obroty!
No bo to kopię dalej, mam to w dupie.
Mamon moment.
Ja w ogóle ostatnio widziałem shota, tak powiem, tak na Twitchu, odnośnie Mamona. Co zrobił? Walczy na midzie 1 na 1. Jest tak chyba czwarta albo piąta minuta gry. Walczy sobie na midzie i przegrywa oczywiście, nie? 1 na 1, on został na midzie, kiedy miał loa bardzo, on miał tak, nie wiem, 100 HP, przeciwnik miał 900. To jest duża różnica, jeżeli ktoś się nie zna takim językiem ligowym. Co zrobił? Walczy, walczy, walczy. No i przegrał oczywiście, bo miał 10, 100 HP, a przeciwnik miał 900. I co robi? Pinguje chłopie teammate'a całkowicie z innej strony mapy, żeby mu nie pomógł.
Polecam.
To wiesz, jakiego klipa dzisiaj widziałem na Twitchu?
No.
Że trafi to gej.
No way. Spodziewałem się tego.
A wiesz dlaczego?
No.
Bo grał w Valoranta.
Ty grasz w Valoranta, Daffy?
Rok temu grałem w Valorant.
Ale grałeś.
I co?
Ty kurwa, szykuje się ustawka.
<laughs>
To nie wygrasz, kurwa. Ja mam żelazny miecz, Sowiet ma chęć. <laughs>
Chęć.
Nie, ja chęci nawet nie mam. <laughs> Wypraszam sobie, kurwa, takie herezje.
<laughs>
Nie chcę nic. Ej, bo, ale wy jesteście jego topy, kurwa. Jeden ma koronę, drugi ma koronę.
A ty masz czapkę.
<laughs> Zajebiście. Dzięki za informację.
Przepraszam, ja akurat skina podjebałem z neta, to nie moja wina, że ma koronę.
No i, ale Daffy, weź to teraz wykop.
Jako tako. <laughs>
Ale on to kopie diamentowym kilofem. A tylko, o wy kurwa burżuje jebany. Sobie <laughs> diamentowy kilof, a zapierdalam żelaznym.
O, ale klasa społeczna, kurwa.
Dobra, zrobimy to tak.
Niemożliwe, czyżby kurwa świetny... O, no, <laughs> zajebiście, żeś zrobił. Jak masz teraz zamiar to wykopać? Od góry?
Od góry.
Ja
O, patrz. Kurwa, jak to zatrzyma wagonik.
Co się stało? <laughs> Ale nie powiem, że to nie było dobre. <laughs> Kurwa, kto napisał wagonik?
Bo dużo wciul.
No i chuj, po wagoniku. Jeszcze wpadł do hoppera. <laughs> Kurwa, no zajebisty był ten pomysł, żeby to podnieść, nie? Chuj. <laughs> Nie może go...
Kurwa, jedź.
Kurwa, popchnąć trzeba. Jak Fiata, kurwa, 126P.
Czekaj, zaraz popcham. O. Widzisz.
Jak on to zrobił? Na TikToku widziałem, że tak się nie da.
Ty jest głowa smoka za 32 szapki z żelaza.
Kupujemy?
Kurwa, pytasz, a wiesz.
<laughs> Tylko czy mamy tyle żelaza?
Kurwa było.
No, mam.
Kupuj.
No i weź daj tą głowę.
Ale...
Kurwa, jakiś ty wielki. Ty może zalep, kurwa, to, bo zaraz stąd wszystko wyjdzie.
Wyjdą. O kurwa, nie spodziewałem się tego. Zaskoczyłem jej głowę.
Zabij mnie.
<laughs> Nie, bo szkoda jej. Wrócę z powrotem. Kurwa, do zagrodu. Psik. Kurwa. Ciki, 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 ciki. Dobra, śpi. No co tam? No, no, no. Koniu, bo cię zabiję za chwilę.
Jakie za chwilę, kurwa.
<laughs> Koń Rafał.
No, ja mu dałem szansę, sobie to mu nie dam szansy.
Szans się, kurwa, korzysta.
<laughs> On to, kurwa, miał takiego surprise'a, bo miał takie, o, uf, przeżyję, jeb.
Kurwa, koniu, zaraz cię zabiję. Jakie kurwa zaraz? Jeb.
320, zmienili to.
A, limit. O kurwa.
Śnieg mi już pada.
<laughs> U niego śnieg pada.
Kurwa mać.
Oglądaliście Potwory Spółka?
<laughs> No.
No, witamy w Himalajach!
No. <laughs>
Kurwa mać. No bo ale wracając do pytania do przekminy.
No, to pytanie dla Kockiny?
Jakbyście mieli powiedzieć taki jeden największy red flag w dziewczynie, to jaki to by był?
O Jezu.
Taki jeden największy.
Nie wiem, że ma... Nie, no w sumie...
<laughs> Że ma fiuta.
No, że ma <laughs>
Nie wiem. <laughs>
<laughs>
No to się zgodzę, to się zgodzę.
Pizda twoja.
No kurwa. A, bym ci coś powiedział.
A powiedz.
<laughs> A nie powiem.
No powiedz. No powiedz.
Nie powiem.
A czemu?
Ja się boi, kurwa.
Kurwa, bo jesteś gruby. <laughs>
Aha!
Okej, jest to jakiś argument.
<laughs>
Nie wiem do czego, ale jest. No, można wychodzić. To kurwa, jak z tego. Jak zniknąłeś, to mi kurwa wszystkie moby zniknęły, jakie były.
No.
I z 60 kurwa mi wzrosło do 300 FPS-ów.
<laughs>